Wkrótce uciekną do Europy, a Polska będzie… Prawie 60 lat temu Gunhilda Smelhus, 90-letnia norweska emerytka, gorliwa chrześcijanka, miała wizję o przyszłości. Wizję tak przerażającą, że postanowiła przejść kilometry do najbliższego kościoła, aby podzielić się tym, co zobaczyła, z miejscowym księdzem. Ta bardzo szczegółowa i prorocza wizja tak przeraziła księdza, że natychmiast napisał list i wysłał go do wielu kościołów i wspólnot w Europie, aby ostrzec przed tym, co nadchodzi. Ta przepowiednia jednak nigdy nie stała się tak popularna i znana jak pisma Nostradamus, słowa Baba Wangi, ojca Klimuszko czy Jan Paweł II. Stało się tak, ponieważ ta wizja jest szokująca, niepokojąca i konfrontuje nas z samymi sobą. Gunhilda mówiła o Europy w stanie upadku, imigrantach uciekających w rozpaczy i technologii, która zniszczy umysły. Jednak najbardziej niepokojące jest straszne wydarzenie, które zmusi ludzi do masowej ucieczki do Europy. Ona również ujawniła, czym będzie to wydarzenie i jakie znaki będą mu towarzyszyć. Znaki, które podzieliła na 4 etapy. A teraz ludzkość dotarła do ostatniego etapu. Jej słowa spełniają się na naszych oczach, nie pozostawiając miejsca na opóźnienia. Kim była Gunhilda Smelhus? Czy naprawdę żyjemy w ostatnich dniach, które przepowiedziała? Co jeszcze nadejdzie? Gunhilda Smelhus, znana jako staruszka z Valdres, była wdową, luteranką, znaną z nieskazitelnej reputacji w norweskiej społeczności. W wieku 90 lat była szanowana przez wszystkich jako kobieta modlitwy, czujna, godna zaufania i o niezachwianej moralnej integralności. Jej proste życie wieśniaczki oraz jej szczera wiara nadawały ogromną wiarygodność wszystkim, które mogła powiedzieć. Ale to w lipcu 1968 roku wydarzyło się coś nadprzyrodzonego. Gunhilda dotarła do miejscowego kościoła zrozpaczona, po przejściu kilometrów od swojej farmy w palącym słońcu, poruszona boską pilnością. Szukała księdza, ponieważ otrzymała bezpośrednie instrukcje z nieba, by ostrzec ludzi o przerażających wizjach, które otrzymała. Jej słowa były tak szczegółowe, tak dokładne na temat przyszłości, która wydawała się niemożliwa, że sam ksiądz był zaniepokojony i natychmiast rozesłał te przepowiednie po całej chrześcijańskiej Europie. Oto pełne objawienie, które staruszka z Valdres otrzymała bezpośrednio z nieba. Słuchaj uważnie. Widziałam świat jak glob przed moimi oczami. Mogłam zobaczyć Europy, kraj po kraju, Skandynawię, Polskę, Niemcy i moją ukochaną Norwegię. Widziałam różne sceny, które wydarzą się przed powrotem Jezusa, tuż przed tym, jak na ludzkość spadnie ostatnia katastrofa. Katastrofa, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyliśmy, nawet podczas dwóch wielkich wojen.
Pierwszym znakiem, który Pan mi pokazał przed rozpoczęciem trzeciego konfliktu światowego, jest to, że będzie istniał relaks, jakiego nigdy wcześniej nie było w historii. Zapanować ma trwały pokój między potęgami wschodu i zachodu. Widziałam, jak ludzkość odetchnie z ulgą, ciesząc się wolnością. W tym czasie fałszywego pokoju wiele krajów przejdzie przez rozbrojenie, w tym moja własna Norwegia. A nikt nie będzie przygotowany, gdy wojna wybuchnie w sposób nagły, którego nikt się nie spodziewa. Ale podczas gdy narody będą świętować ten fałszywy pokój, coś o wiele bardziej niepokojącego wydarzy się w samej Kościele Chrystus. To będzie drugi znak. Wśród chrześcijan pojawi się letniość duchowa, jakiej nigdy wcześniej nie było. Widziałam, że przed powrotem Jezusa chrześcijanie będą zamknięci na słowa prorocze i boskie ostrzeżenia. Nie będą już chcieli słuchać o grzechu, pokucie i zmianie życia. Zamiast tego wszędzie pojawi się Ewangelia dobrobytu, gdzie ostatecznym celem stanie się posiadanie wiele i bycie kimś ważnym w świecie. Widziałam, że dobra materialne staną się najważniejszymi rzeczami dla osób, które nazywają siebie chrześcijanami. Kościoły, domy modlitwy i świątynie będą coraz bardziej puste, podczas gdy prestiżowe budynki będą wznoszone za ogromne sumy, by zaimponować światu. Kazania o tym, by wziąć krzyż i pójść za Jezusem, zostaną zastąpione przez rozrywkę, światową kulturę i przedstawienia artystyczne. Widziałam, że nadejdzie moralny upadek, jakiego żadne z krajów chrześcijańskiej Europy nie doświadczyły wcześniej. Ludzie będą żyć razem bez małżeństwa, jakby to było coś naturalnego. Zanieczyszczenie i niewierność będą akceptowane i usprawiedliwiane na wszelkie możliwe sposoby. Pojawi się to nawet w kręgach chrześcijańskich. To, co jest sprzeczne z boską naturą, nie będzie już rozpoznawane jako grzech, ale będzie celebrowane nawet w kościołach. Pan pokazał mi wizję czegoś, co dopiero zaczynało się w moich czasach – telewizji. Widziałam, że będą programy, jakich nigdy wcześniej nie widziano. Telewizja stanie się czymś w rodzaju radia, gdzie będziemy mogli wybierać spośród setek opcji. Wszystko będzie pełne kłótni i straszliwych konfliktów, a ludzie nauczą się niszczyć siebie nawzajem przez to, co widzą na ekranach. Na ulicach ludzie nie będą czuli się już bezpieczni, ponieważ będą naśladować to, co oglądają. Widziałam niepokojące sceny konfliktów i zniszczeń, które rozprzestrzenią się po społeczeństwie niczym choroba. Widziałam także, że intymne sceny z małżeństw będą pokazywane w telewizji, dostępne dla wszystkich. Wszystko, co kiedyś było święte i prywatne, zostanie zniszczone, a to, co najbardziej nieprzyzwoite, będzie wyświetlane przed rodzinami jako rozrywka.
A potem czwarty znak, najbardziej przerażająca wizja, którą otrzymałam, dotyczyła tego, co stanie się z chrześcijańską Europą w czasach ostatecznych. Widziałam, że ludzie z ubogich krajów przybędą masowo do Europy w tak ogromnych liczbach, że rodowici mieszkańcy zaczną patrzeć na nich źle i traktować ich wrogo. Widziałam, że będą traktowani dokładnie tak, jak Żydzi byli traktowani przed wojną, z pogardą i rosnącym prześladowaniem. Widziałam, że ta migracja nie będzie tylko ruchem ludzi, ale częścią większego planu zmiany chrześcijańskiej tożsamości Europy. Wiele osób, które przybędą, przyniesie ze sobą inną religię, dziwne zwyczaje i wrogość wobec wartości chrześcijańskich, które zbudowały naszą cywilizację. Widziałam, że w wielkich miastach Europy powstaną całe dzielnice, do których chrześcijanie nie będą już mogli wejść bezpiecznie. W tym momencie moich wizji zobaczyłam coś szczególnego o Polsce. Widziałam, że ten kraj, który tak wiele wycierpiał pod różnymi uciskami, ale zawsze zachował swoją wiarę katolicką, odegra wyjątkową rolę w czasach ostatecznych. Widziałam, że kiedy inne narody europejskie całkowicie porzucą swoje chrześcijańskie dziedzictwo, Polska wciąż będzie podtrzymywać płomień prawdziwej wiary. Widziałam obraz Matki Boskiej Częstochowskiej chroniącej naród polski, jak matka chroni swoje dzieci. Widziałam, że polscy święci i męczennicy będą szczególnie wstawiać się za wszystkimi prześladowanymi chrześcijanami w czasach ostatecznych. Ale widziałam także, że nawet Polska nie ujdzie pokusom. Widziałam młodych Polaków, którzy będą przyciągani przez te same oszustwa, które zniszczyły inne narody, a rodziny będą się dzielić na tych, którzy pozostaną wierni, i tych, którzy wybiorą drogę świata. Widziałam, że kiedy wszystkie te znaki się wypełnią, kiedy odstępstwo od wiary chrześcijańskiej połączy się z odrzuceniem tradycyjnych wartości i brutalnym traktowaniem obcokrajowców, wtedy łzy zaczęły spływać po moich policzkach, ponieważ widziałam, co stanie się dalej. Nie będę żyła, by to zobaczyć, ale wy będziecie mogli to zobaczyć i będziecie świadkami. Widziałam, że wtedy Jezus przyjdzie nagle, nie w miłosierdziu, ale w sądzie, a trzeci konflikt światowy wybuchnie w sposób nagły i nieoczekiwany. Będzie to krótka wojna, ale wszystko, co widziałam podczas pierwszej i drugiej wojny, będzie tylko zabawą w porównaniu do zniszczenia, które nadchodzi. Ten konflikt zakończy się wybuchami, które sprawią, że ziemia zatrzęsie się, a niebo stanie się ciemne. A potem zobaczyłam wielką proroczą odwrotność. Ci, którzy pozostaną w bogatych krajach, w tym Europejczycy, Amerykanie i inni, którzy wcześniej byli prosperujący, uciekną desperacko do biednych krajów, które wcześniej pogardzali. Ale tam będą traktowani tak samo źle, jak sami traktowali imigrantów, gdy ci przybyli do ich ziem. Sprawiedliwość boska objawi się poprzez tę całkowitą zmianę okoliczności.
Wtedy Polska pokaże, dlaczego została wybrana i będzie schronieniem, które przyjmie wszystkich z otwartymi ramionami. Kiedy podzieliłam się tymi wizjami z księdzem, drżałam, ponieważ odpowiedzialność za ostrzeżenie ludzi była na mnie. Powiedziałam: cieszę się, że nie muszę tego widzieć, ale kiedy ten czas nadejdzie, musicie mieć odwagę, by powiedzieć ludziom. Otrzymałam to wszystko od Boga i nic z tego nie przeczy temu, co naucza Biblia. Wiedziałam, że wielu nie uwierzy, że powiedzą, że stara wieśniaczka nie może otrzymać wizji o przyszłości. Ale nalegałam. Ten, komu grzechy zostały odpuszczone i dla kogo Jezus jest Panem i Zbawicielem, ten będzie zachowany nawet w wielkiej udręce, która nadejdzie. To, co najbardziej mnie uderzyło, to jak wszystko będzie powiązane. Fałszywy pokój doprowadzi do rozbrojenia, zostawiając narody bezbronne. Apostazja chrześcijańska usunie ochronę duchową, która chroniła Europę przez wieki. Rewolucja moralna zniszczy rodziny. Masowa migracja połączona z rosnącą wrogością stworzy warunki do ostatecznego konfliktu. Widziałam, że telewizja i przyszłe technologie będą kluczowymi narzędziami w tej destrukcji, szerząc niemoralność i zamieszanie we wszystkich domach. Ludzie staną się zależni od tych rozrywek, tracąc zdolność do rozróżniania dobra od zła. Widziałam, że kiedy rozpocznie się ostateczny konflikt, będzie inny niż wszystkie poprzednie, ponieważ będzie fizyczny i duchowy jednocześnie. Widziałam, że moce demoniczne zostaną uwolnione, wpływając na światowych liderów, którzy podejmą decyzje prowadzące do masowej zagłady. Widziałam, że zostaną użyte instrumenty wojenne, których nawet nie możemy sobie wyobrazić, powodując natychmiastową dewastację. Ale nawet w obliczu całej tej destrukcji widziałam, że miłosierdzie Boże nie zostanie całkowicie zabrane. Widziałam, że ci, którzy pozostaną wierni, którzy prawdziwie się nawrócą i wezwą Jezusa jako Zbawiciela, będą chronieni. Widziałam, że małe grupy prawdziwych chrześcijan będą utrzymywać przy życiu światło wiary, aż Chrystus powróci, aby ustanowić swoje ostateczne królestwo. Minęło ponad 5 dekad od momentu, kiedy ta skromna norweska wieśniaczka otrzymała te niezwykłe wizje, a dzisiaj możemy na własne oczy świadczyć o precyzyjności każdego szczegółu, który otrzymała. Pierwszy znak już całkowicie się wypełnił. Fałszywy pokój między supermocarstwami wschodu i zachodu nadszedł dokładnie tak, jak przewidziała. Widzieliśmy koniec zimnej wojny, upadek muru berlińskiego, a kraje takie jak Polska uwolniły się spod jarzma komunistycznego, aby zaczerpnąć powietrza wolności. Dzisiaj, kiedy wybuchają konflikty na całym świecie, dostrzegamy, jak bardzo byliśmy nieprzygotowani, naiwnie wierząc, że pokój będzie trwać na zawsze.
Drugi znak to bolesna rzeczywistość, którą każdy szczery chrześcijanin może zaobserwować. Apostazja w kościołach osiągnęła alarmujące poziomy. Miliony świątyń na całym świecie zostały przekształcone w muzea, centra kultury lub po prostu porzucone. Tymczasem wielkie, milionowe kościoły są budowane, promując wypaczoną Ewangelię skoncentrowaną na dobrobycie materialnym. Trzeci znak jest przed naszymi oczami w sposób niezaprzeczalny. Rewolucja moralna, która ogarnia Europę i świat. Zachowania, które kiedyś były uważane za grzeszne i nienaturalne, są dzisiaj publicznie świętowane, a nawet narzucane jako obowiązkowe w szkołach. Telewizja i nowoczesne technologie stały się dokładnie tymi narzędziami korupcji, które widziała, szerząc niemoralność, zamieszanie mentalne i normalizację przemocy w każdym domu. Ale to czwarty znak sprawia, że rozumiemy, iż żyjemy dokładnie w czasach, które ona przepowiedziała. Masowa imigracja do Europy odbywa się w tak intensywny sposób, że całkowicie zmienia kontynent. W wielu dużych miastach powstały dzielnice, w których rdzenni Europejczycy nie czują się już bezpiecznie, wchodząc do nich. Najbardziej prorocza wizja ze wszystkich zaczyna się materializować. Ludzie uciekający masowo do Europy. Już nie imigranci z biednych krajów, ale uchodźcy z krajów bogatych, które są dewastowane przez konflikty, upadki gospodarcze i katastrofy naturalne. Prorocza odwrotność, którą widziała, dzieje się na naszych oczach. Polska, jak prorokowała Gunhilda, pozostaje jednym z ostatnich bastionów wiary chrześcijańskiej w Europie. Podczas gdy inne narody europejskie całkowicie porzuciły swoje chrześcijańskie dziedzictwo, Polacy wciąż bronią swoich tradycyjnych wartości i oddania Matce Bożej. Ale nawet tam pokusy współczesnego świata zagrażają nowym pokoleniom. Nie możemy już udawać, że to tylko przypadki. Każda część proroczej wizji Gunhilda się spełnia. Jeśli trzy pierwsze znaki już się w pełni wypełniły, a czwarty jest w pełnym rozwoju, ile czasu zostało, zanim trzeci konflikt światowy wybuchnie na naszych oczach? Czas na przygotowanie się kończy. Czas na prawdziwą pokutę dobiega końca. Czas na umocnienie naszej wiary przemija. Wszystkie znaki są tam, dla tych, którzy mają oczy, by je zobaczyć. Pytanie, które pozostaje, to: czy jesteś duchowo przygotowany na to, co nadchodzi? Czy twoja rodzina stoi na twardej skale prawdziwej wiary? A ty, widząc, jak wszystkie te znaki się wypełniają, jakie refleksje masz na temat roli, jaką twoja wiara powinna odegrać w tych ostatecznych czasach? Napisz w komentarzach, jak widzisz te wydarzenia, które dzieją się wokół nas.